Lalki B J D są głównie z Azji. Przeglądam różne strony internetowe, no i wyszukuję takie moldy, czyli takie twarze, które najbardziej mi się podobają. No i też kształty, tak, każda ta lalka ma inne ciało, tak, inną sylwetkę, czyli to nie są takie lalki Barbie, które są no, wszystkie takie same, tylko każda jest inaczej skonstruowana, więc też się przyglądam tak budowie na przykład jointów, czyli tych stawów, jak one składają ręce, żeby najlepiej pozowały, bo to jest też dla mnie bardzo ważne przy fotografii, bo to nie jest tak, że się idzie do sklepu i, i można zobaczyć, dotknąć, poprzyglądać się szczegółom, tylko mm, faktycznie wszystko jest takie wirtualne i potem e, dopiero jak ta lalka przyjdzie, trafi do domu, to, to się ją widzi tak naprawdę, no i, i dopiero jak się ją wystylizuje. To są wszystko tak zwane preordery, czyli mm, zamawia się lalkę, którą oni dopiero robią. No i tam wszędzie jest zaznaczone, że no nie można zrezygnować, tak? Nie można jej zwrócić. No chyba że coś jest faktycznie uszkodzona albo coś się dzieje, no to reklama, reklamować można, tak? Także zdarzyło mi się, że tam lalka, nie wiem, miała złamany palec albo pękniętą nogę. Jedna przyszła z roztrzaskaną głową. Zdarzało się takie, zdarzały się takie reklamacje, to wtedy najczęściej dosyłają tą część uszkodzoną. Natomiast no, nie ma możliwości zwrócić lalkę, bo, bo się nie podoba. Każda ma imię. No a inspirację czerpię głównie ze świata sztuki, no, szeroko pojętej i nie wiem, i z literatury i różne postacie z książek, które czytam, które gdzieś tam mi zapadły w pamięć, które są jakoś tam dla mnie ważne, albo z filmów, no i czy z muzyki, no przeróżne, no bardzo różnie to bywa. No raz miałam nawet lalkę, która miała na imię Rioja, dlatego że to mój ulubiony gatunek wina. Jedna ma, miała na imię Tarja, tak, dlatego że Tarja Turunen na przykład z Nightwish, tak, czyli to z muzyki. Jest na przykład lalka, która ma na imię Desiree, tak jak główna bohaterka Kwietniowej Czarownicy, Axelson. To z kolei z literatury. Jest na przykład Odetta i Odile, czyli no z, z Jeziora Łabędziego. Także no przeróżne.
Są to swego rodzaju przedmioty, jednak powiedziałabym upodmiotowione w tym sensie, że no są jakimiś postaciami, tak, które tworzę, natomiast w takim, tak jak piszę książki na przykład, tak i tworzę postaci, tak robię to w lalkach fotografii. I um, tylko, że tutaj jakby operuję obrazem, tak, czymś, co jest widoczne i na co mogę popatrzeć i nie potrzebuję do tego słów, tak, żeby to opisać, nazwać właśnie, no dlatego tak ciężko mi się wygadać, bo tak ciężko mi to nazwać, bo dlatego właśnie zajęłam się fotografowaniem tych lalek i tworzeniem tych postaci poprzez lalki. Także no są to postaci i dla mnie to też jest taki kolejny sposób mówienia o emocjach, wyrażania emocji, tak w takim nie do końca oczywisty sposób, tak właśnie tak bardzo symbolicznie, też dwuznacznie, w, w tym sensie też właśnie zostawiając pole do interpretacji dla innych, tak, i um, bo to niekoniecznie są tylko i wyłącznie moje emocje, tak, tylko staram się, żeby to było takie uniwersalne. Nieodłączną częścią jakby tego, tej pasji, tak, można powiedzieć, są, jest właśnie fotografia, tak, jednak się je fotografuje. Znaczy są, zdarza się, że no ktoś trzyma te lalki w gablotach czy, czy w pudle i tyle. Nic więcej się z nimi nie dzieje. Natomiast no, zasadniczo takie clue tego hobby, no to jest fotografowanie i też właśnie zmienianie, tworzenie tego wizerunku lalki i wyrażanie coś poprzez właśnie to, tak? Czyli tworzenie tych postaci. No. Niektórzy tworzą te postaci w bardzo taki zaawansowany sposób, tworzą właśnie te historie, spisują je no, od, od początku, po prostu ze wszystkimi detalami, szczegółami i, i ta postać już żyje, zanim w ogóle jest, no, lalka fizycznie jest, nie wiem, zakupiona i, i, i stylizowana, tak? Także, no a fotografia też jakby utrwala pewne rzeczy, tak? Czyli właśnie zatrzymuje je na chwilę, ponieważ no, one są zmienne, można właśnie zmienić fryzurę, a nawet właśnie makijaż i, i tak dalej. Więc one się zmieniają, no i fotografia też jakby mm, to dokumentuje w pewien sposób. No i, no i właśnie tworzenie różnych sytuacji, scenek. Na początku bardziej się skoncentrowałam na lalkach, tak? Bardziej właśnie szukałam tych lalek, rozpoznawałam ich możliwości i, i jakby poszukiwałam tej jednej, <laughs> powiedzmy, czy tych, tego rodzaju lalek, czy stylu takiego swojego, także eksperymentowałam dosyć sporo.
I fotografia była bardzo taka mało zaawansowana, <laughs> tak? Bardzo jakimś prostackim aparatem i, i tak dalej. I wydawało mi się, że to wystarczy. No a potem jakoś tak z czasem zaczęłam się faktycznie w to zgłębiać i, i poszukiwać coraz lepszej drogi wyrażania tego i coraz bardziej zaawansowanych sposobów, technik, między innymi właśnie fotograficznych, i też zaczęłam się tego uczyć. Niestety tak to u mnie wygląda, że no, jeżeli wyczerpują mi się pomysły właśnie na zdjęcia na przykład, to, no to puszczam lalkę w świat, tak? Czyli sprzedaję ją komuś innemu. I, no, i nie trzymam jakby lalek właśnie tylko po to, żeby je mieć i żeby trzymać, tak? Także to nie jest takie, takie typowe kolekcjonerstwo w sensie gromadzenia i, i trzymania, tak właśnie dbania o takie eksponaty gdzieś tam sobie w gablotce, odkurzania i tak dalej, tylko one cały czas faktycznie żyją i, i spełniają jakąś rolę właśnie takich jak dla mnie fotomodelek, tak? No i, i czasem jest tak, że no i ja się zmieniam, tak, <laughs> tak jak wszystko dookoła się zmienia i w pewnym momencie się okazuje, że już ta lalka, nie wiem, nie inspiruje, że już nie mam na nią pomysłu i, i wtedy trafia do kogoś innego, kogo mam nadzieję inspiruje. Po tym jak lalka do mnie dotrze, trwa to no, często parę miesięcy. Czasem y, są różne przygody, tak? Zdarzyło mi się na przykład, że ponieważ ja nie maluję sama lalek, wysyłam je do artystów, artystek, które te lalki malują. W tym się specjalizują i są w tym świetne. I one są i w Polsce, i, i na całym świecie. No ale na przykład właśnie miałam taką przygodę, że wysyłałam lalkę na makijaż, głowę samą lalki. No i niestety zaginęły. Tak, nasza niestety poczta zawiodła i no i teraz, żeby odzyskać taką lalkę, tak, to musiałam zamówić głowę w, w tej firmie, też bardzo tam wybłagać, ponieważ nie sprzedawali samych głów, tylko całe lalki. Często no, na lalkę, zanim ją wyprodukują, zanim ją zrobią, zanim ona trafi do Polski, tak, do właściciela, to już trwa parę miesięcy. Teraz na przykład minie rok, jak czekam na jedną lalkę, <laughs> jeszcze jej nie dostałam. Także no, no też to uczy naprawdę cierpliwości. No więc właśnie parę miesięcy też trwa właśnie oczekiwanie na makijaż, tak, bo to Nie licząc przesyłek, ale też artystki trochę nad tym pracują, też często jest kolejka, <laughs> w której się czeka. No i też e, zamawiam stroje dla nich, e, też mam już sporą kolekcję tych strojów, więc tam je, gdzieś tam te kostiumy są u mnie już dostępne i czekają, ale czasem sobie wymyślę coś takiego, co, co muszą, co, co musi być uszyte, tak? Więc też wtedy kogoś proszę, żeby to uszył. Wysyłam często swoje materiały, jakiś swój projekt, pomysł na to i, i no i to też się wiąże z jakimś tam czekaniem. Też zrobienie oczu dla lalki, czy znalezienie tych odpowiednich oczu, czy peruki i tak dalej. Więc no, generalnie parę miesięcy, dużo z tych rzeczy oczywiście może być w tym samym czasie, tak, no ale zanim to wszystko się w tym czasie zbiegnie, no to tak to trwa. Czasem mam pomysł od razu i szukam właśnie takiej odpowiedniej lalki na to, właśnie odpowiednich rysów twarzy, żeby ją w ten sposób wystylizować, żeby stworzyć tą postać, która gdzieś tam za mną chodzi. Czasem mam, nie wiem, gotowe kadry, tak, jakieś y, zdjęć, które chcę zrobić i, <laughs> i właśnie szukam tej, tej modelki, tak, tak jak w fotografii się to dzieje. No a czasem sama lalka jest na tyle inspirująca, jest ciekawa i, i po prostu się zastanawiam, co z niej może być, że tak poeksperymentować i czasem nie są to takie oczywiste rzeczy, czasem po makijażu okazuje się, że to zupełnie jest coś innego niż, niż się myślało. Też jak się samej nie maluje, to, no to też przekazać tej drugiej osobie, która to maluje, jest czasem ciężko osiągnąć dokładnie to, o co chodzi, tak? Więc czasem się no, po prostu szuka i szuka. I, no i często się nie znajduje. I ja myślę, że tak to właśnie też na tym polega ta, to hobby całe, tak, że się właśnie stwarza te postacie, które wydają się właśnie te jedyne, właśnie już jakaś skończona historia, a, a potem okazuje się, że jeszcze nie, że jeszcze czegoś brakuje, że jeszcze może coś innego, coś innego się wykluwa w trakcie, no i tak, tak to żyje cały czas i, i zmienia się wraz z nami.